Siema, z tej strony MORAN.pl. To już drugi odcinek z Counter Strika. Dzisiaj ze mną jest Never XD,
Ja. Czyli ja. Cześć wszystkim.
A to jest Darwin, dobra.
Placuszko,
Siemanko!
Gruby, J, Fajka.
No,
Siema, siema, witam.
I ogólnie sobie trochę pogramy. To jest drugi odcinek z Counter Strika z moimi kolegami, a ten odcinek wcześniejszy, co niby powinien być już trzeci odcinek, to jest inna seria z Counter Strike'a. No i sobie...
No, pogramy z iSkillu. Bardzo przyjemny serwer, są klasy.
Dobra, gramy już?
No.
No to ciśniemy, jedziemy z kurwami.
no i od razu head, no i od razu na zaczęcie.
Ale ha!
Head.
I to jest kolejny odcinek, który będę wstawiał. I dzisiaj było losowanie z gift codem.
Gdzież ty jest Sławek? Dobra. Wszystko. Dobrze jesteś.
Jak ja mam? A dobra, no dawaj.
Grasz przeciwko ze mną.
Ale Sławek!
Łóżko za...
Musisz, Sławek, przykoksić.
Gdzie jest bomba?
Poczekaj, jaki dam.
Ty masz bombę.
Nie, to znowu nie będę latał.
Dobra, gramy.
Ja myślałem, że jestem w TT, a jestem w CT, dobra. Ja myślałem, że jestem w CT.
Kurde.
Ja chciałbym pozdrowić Meloniastą.
Meloniastu.
Czyli kogo?
Melon.
Nie wiem. <laughs> Nie ma jak cisnąć na AIMie, WH i tym podobnym gównie. A, i dostałem heada od Darka Lebdy.
No ja pitole, jak tu tam pocisnąć ich? Nie ma.
No bo musisz sobie klasę brać, Spidermana sobie najlepsza jest.
No mam.
Ale ja mam wybity już level.
No damage.
I dzisiaj był losowanie z gift codem i chciałem wam powiedzieć, że gift coda wygrał Kamil Olson, drugi był Seba i trzeci chyba tam był Minekarwo.
No
W tym losowaniu.
Nie patrzy na mnie.
I Kamil Olson ma już tą premkę. I proszę go, żeby zostawił jakiś komentarz albo ze mną nagrał filmik. Bo nie znam kolesia.
No i serdeczne pozdrowienia dla niego, ponieważ wygrał serię. Wygrał gift code'a. Niech się cieszy, kurwa. Ja przegrałem, przegrałem. Nie jest... Uszko, my nie jesteśmy zwycięzcami.
I czemu ci widzę pistolet? LOL.
Ale Moran, no Moran, musisz pozdrowić tą osobę, a nie tak pierdolisz i mówisz, że wygrał gift code'a, ale musisz ją pozdrowić, powiedzieć coś o niej, kilka słów.
Gdzieś tu jest. Ja.
Ja jej nie znam. Po prostu mnie dał subskrypcję, nie? I wygrał.
To brawa dla niego, pozdrawiam go
Ja tu mam
O Jezu, to teraz...
serdecznie.
jakieś granaty.
Znaczy wiem, że w Gdańsku mieszka, tyle wiem.
To dużo wiesz.
Dużo, dużo.
To powiedz nam, jak nam ciepłym morzem jest, co tam jest ciekawego, napisz w komentarzach. Mam nadzieję, że podasz swoim kolegom i dadzą mi suba za tę subskrypcję i gift code'a.
Gdzie?
Dobra, teraz trochę powiedzmy o CS-ie. Jest to bardzo fajna gierka. Tylko mnie cisną coś w nią. No bo Darek ma WH, Aima i tym podobne gówno i mnie ciśnie, a poza tym widzi, co ja robię.
No bo ma komputer koło mnie.
Czekaj, odwrócę się.
<laughs>
Dobra, ciśniemy.
Dobra, mi tu troszkę nie idzie, ale to ja się spróbuję zaraz poprawić.
Nie mam Mike. Nie mów tak przy nagraniu.
Sławko, ty masz pakę.
Lubię tak dalej. Jezu, ktoś mi strzela.
A
Jakby ktoś nie wiedział, Never i Gruby to są bracia
Kochające się rodzeństwo.
kochające się rodzeństwo, które się bije codziennie. Wiecie, ja to nie jestem taki koksu, tylko mój brat to jest taki koksu, który każdy bije, nie? A ja mam okularki i jestem podobny do Morana, bo mam takie okularki fajne.
A jestem koksy, ja wszystkich na szczał.
No i wiecie, to jest braterski deal, wiecie.
Ja. Skąd żeś ty się tam wziąłeś?
My tam dealujemy heroina, crack, koks i tym podobne gówno.
Ej, skąd żeś ty się tam, Moran, wziął?
Ej, chciałbym pozdrowić, ej, serdecznie chciałbym pozdrowić moje nauczycielki ze szkoły.
z Allegro.
Szczególnie Wandzie.
Najlepszy staty Dariusz, tylko jeden dead przez Mateusza.
Szczególnie, ja chciałbym pozdrowić szczególnie Wandzie Smajdor. Moją kochaną tą. Nie wychowawczyni, tylko moją kochaną dyrektorkę. Co narysowałem.
Wiesz, że to na YouTube idzie, możesz się do sądu podać o nazwiska.
A wali mnie to.
Kurna, no i ja pierdzielę, to jest takie z wami granie.
No i serdecznie moich kolegów z klasy. Pozdrawiam serdecznie wszystkich dobrych ziomków.
Dobra, nie dzisiaj już tam. Koniec.
Pozdrawiam serdecznie wszystkich. No i Choresko!
Uszko, jesteś?
No jestem.
Gramy, gramy, Uszko, gramy. Uszko, gramy, gramy i się nie zesramy. O, jesteś tam!
Darek, co z disem? Ludzie pytają mnie się na majstra.
To jest super.
Never, co z disem? O Dawidzie.
Musisz sobie Uszko lewla wyekspić.
Jeszcze but na mordę wszystkim rozjebusom.
Uszko, ej, jesteś?
Co?
Lewla se musisz wyekspić.
No wiem.
Nadajmy tak po śląsku, bo my żeśmy są Ślązanie.
Zapytaj się, czy nagrywa się.
Nagrywasz jeszcze, Moran?
Tak. Ej, gruby, jaki masz staty?
Ja? Minus 8, ponieważ mnie ciśniecie, bo Darek ma A i ma łóżko ma WH. No Darek jedzie na WH po prostu.
Ja pitole, skąd ty wiedziałeś, że akurat teraz wyjdę? Wiesz, że to Fajdarek. To na pewno przyczaiłeś się tak.
Łóżko.
Bo Sławek cię obserwuje, a on ma komputer koło mnie, debil skończony.
No weź się.
No to się nie patrz.
Ogar.
<laughs>
No i ogólnie. Ej, a wy kogo chcielibyście pozdrowić?
Ja? No poza dziewczynami to... Nie no, urodę. Urodę Mateusza chciałem pozdrowić, brata jego.
Ja? Ja pozdrawiam serdecznie Ogóra, mojego ziomeczka.
Ua, prawie.
Pozdrawiam Bienisława, pozdrawiam Damiana, pozdrawiam wszystkich tam z waszej szkoły.
No ja 35 inteligencji.
Pozdrów Damiana i Agatę.
Ja pozdrawiam Grizzlego i
Pozdrawiam Damiana.
Ej!
Sebę. Miałeś szansę na gift coda, ale nie wykorzystałeś tego.
Chcieli wiedzieć... Kto?
Grizzly. Nie przejmuj się.
Czemu? Czemu? Czemu nie wykorzystał?
No i hej.
Bo był tak samo powolny jak ty.
Ej.
No i kogo chciałbym jeszcze pozdrowić? Wszystkich dobrych ziomków.
Jak mnie zabił! Śmiesznie! Co ja zrobiłem?
Ej, ale nie chciałbym pozdrowić, wiecie kogo nie chcę pozdrowić? Frajerów. Wszystkim frajerom but na ryj.
Ja mam na minusie inteligencję, a ja będę inteligencję koksił, nie? Będę z tego pioruna pitolał po 100 HP.
Wszystkich frajerów.
Dobra, najlepsze starty 16-2.
Dobra, gramy w CS-a, ciśniemy.
FGA. Tutaj jestem mistrzem. Ja ogólnie jestem takim fighterem, nie tylko... Jezus.
Pozdrawiam cię, Piotrek Morański, cześć.
To był mój brat, ten co robi tam bity.
Dzięki.
Nie ma za co.
Pozdrawiam wszystkich.
A żebym co pomylił te przyciski do...
Pozdrawiam
Link w opisie do mojego Facebooka, tam macie moje imię, nazwisko.
Okej.
Pozdrawiam Kubusia, który robi wam dobre wyciki.
Dobre. Same grube bity.
Właśnie, Kubuś, co z naszym bitem na majstra?
Będzie tłustszy niż pani Magda Gessler.
<laughs>
I Sławomir.
I disujcie tam wszystkich kurwy.
Ej, czemu?
Ale nie, ja się, Kubuś, naprawdę się pytam, bo my chcemy tego disa na Dawida nakręcić.
A.
No to on tam wam zrobi, nie? Tylko...
Dariusz, siadaj do komputera.
Oni siadaj do komputerka.
A i dostałem.
Ja sobie troszkę snajpera tutaj
I subskrybujcie kanał Morana.
wyekspię. Snajperkę sobie tutaj wyekspię troszkę.
Powiedz, ej, gruby, powiedz ziomkom z Jamnicy, to zasubskrybują.
No właśnie.
Ja, ale że... Weźcie to.
Wszystkie śmieczki, dobre chłopaki, subskrybujcie kanał Morana i walczcie z kurestwem, ciśnijcie do przodu cały czas, grajcie w CS-a i jedziemy ostro.
A nie drzyj mordą tak, nie rozumiesz, że nie umiesz powiedzieć cicho?
Umiem, a ty za...
Ej, zmieńmy składy, ej. Niech idzie Moran do nas.
Bo was ciśniemy. Wow!
Ale wucha. No czekam na ciebie, kotku. Chodź tu. O ty chamie! Choresko, ty downie.
Ej, nie, zmieńmy składy, ej. Niech Koreszko idzie do nas, a Sławek do Darka, ej. Bo oni grają razem, to się nie będą patrzeć. Ej.
Ale żyj.
Koreszko, dawaj do nas.
No już, dobra, idę.
Moran.
Moran, nagrywasz jeszcze?
A niech Sławek... A ty, Sławek, idź do Darka. Bo wy możecie się patrzeć na ekran.
Ej, Moran, nagrywasz jeszcze?
Tak, jeszcze 2 minuty.
No to pozdrawiam jeszcze wszystkich. Po prostu dziękuję wam za to. Pozdrawiam Meloniasto, wszystkie tam wasze dupy ze szkoły. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Wy kogoś też pozdrówcie. No i elegancko.
Ja chłopaków z klasy pozdrawiam.
Jest, nareszcie. Poszło.
<laughs> Nareszcie go zabiłem, jest!
I dzięki za 54
Bo nie miałem snajpera.
Dobra.
subskrypcje.
Ej, Darek!
Liczę na więcej.
Może byś jakiś konkurs CS-a zrobił.
Z CS-a?
Z jakiegoś kodziki? No, z wygraniem
A?
Ej, Uszko, kim ty grasz?
VIP-a na tym serwerze.
Uszko.
Ja idę, poszłem do ciebie.
Wiem, ale kim ty grasz?
Na pewno klasą.
Dobra.
Nie, nie kończ jeszcze. Jeszcze minuta.
To robię konkurs CS-a, bo jak chcecie, to nie
Ej, kim ty...
Do wygrania VIP, które...
jestem już taki. Zapowiadam konkurs CS-a za 2 tygodnie, jak dobijecie 70 subskrypcji. Kto
Nie, dobra, 100, 100, Moran, 100, nie. Jak będzie 100?
wygra z CS-a, dostaje ode mnie, podaje sobie nick mój, na którym serwerze chce, ja mu kupuję VIPa.
Dobra, ale nie, Moran, to będzie tak, że z tych 100 subskrypcji będziesz zalosujesz, dobra?
Ej.
Po prostu zrobić losowanie jakieś takie automatyczne.
Losowanie zrobię na odcinku i te osoby, które dają mi cały czas subskrypcje, cały czas lajki w każdym komentarzu, takie osoby, które w ogóle odpadają, nic mi nie dają, jeszcze piszą brzydkie komentarze, odpadają.
2 HP.
Właśnie.
No i będzie gitara.
I jak widzicie, w Counter Strike'u też dobrze.
Ja mam większe szanse, bo mój brat robi bity, także to wtedy.
I kupię VIPa do 30 zł, na którym serwerze chcecie. Nick mi podacie i wam kupię.
Jaki kupak.
No to jak... Ale on jeszcze niech wam bita tego zrobi, to najwyżej wtedy.
No.
Cześć Kuba, poradzę ci VIPa na jakimś serwerze. No. No to... On powiedział, że nie chce i powiedział, żebym ja...
Wystarczy, jak będę gdzieś szedł, to powiem mu siema, dzięki za bitę, tyle.
No, powiedział, że wystarczy, że jak cię będzie widział, to żeś mu powiedział siema, dzięki za VIPa, żebyś i tyle.
Za bita, a nie za bitę.
Za bita. No i tyle.
Za piątkę.
Że nic mu nie musisz płacić,
Za piątkę tylko, ale za taką piątkę.
ale ja przyjmę wszystkie dary hojne zamiast Kuby.
Ej, Puszko! Puszko! Chyba tam nie słucham. Za taką piątkę mu dam.
Dobra. No i ogółem ja tu będę cisnął i na... Ej, Moran, nagrasz jeszcze jeden filmik z tego serwera, dobra? Jak podbijemy levele.
Dobra. Ale nie, ogólnie, bo żartowaliście. To jest prawda z tym VIP-em. Na 70 subskrypcji, 75 robię ten filmik z...
No farcik, nara.
Nie! Morana, nie lepiej na 100?
Nie, bo na 100 już jest kolejny. Na moją koszulkę.
No i z fartem, ziomeczki.
Co? Co 15? Co 15? Nie, no weź Moran, ale to troszkę przesadzasz według mnie, no ale dobra.
Nie. Żeby mieć subskrypcję,
Fajnie się
Dobra.
trzeba mieć...
grało, dzięki. Na razie. Pozdrawiam serdecznie.
Łóżko, ty się nie bój, mi jeszcze z serwerów z Minecrafta 2,5 tysiąca zostało.
Dobra, to jak tam chcecie, tak róbcie. Darek jest na spamie, nic nie robi, nie wiem czemu.
No dobra, cześć.
No.
No to co, już kończymy, Moran?
Dobra, to nic, żegnamy się. To cześć.
Na razie.
Cześć.
Siemanko!
Na razko.
I cześć.